Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kosmetykach marki Dermalogica. Ja kosmetyków tej marki używam od bardzo dawna i jestem przekonana, że wszyscy ci z Was, którzy oglądają moje filmy od kilku lat, doskonale o tym wiedzą, dlatego że Dermalogica pojawia się w moich filmach regularnie i po raz pierwszy wspomniałam o niej już w dwa tysiące piętnastym roku w jednym ze swoich filmów z ulubieńcami, który w tej chwili wyświetli Wam się na górze w proponowanych, także od razu będziecie mogli sobie to sprawdzić. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to to, że w ciągu kilku ostatnich lat zdążyłam przetestować naprawdę sporo kosmetyków tej marki i dorobiłam się wśród nich w rezultacie swoich ulubieńców. Bo oczywiście nie mogę powiedzieć, że absolutnie wszystkie kosmetyki marki Dermalogica wprawiły mnie w zachwyt, co jest zresztą czymś całkiem normalnym i naturalnym, bo nie istnieje na rynku taka marka, która produkowałaby wyłącznie hity sprzedażowe. Dlatego dzisiaj skupię się wyłącznie na kosmetykach, które się u mnie sprawdziły, które z czystym sumieniem mogłabym Wam polecić i które uważam, że warto posiadać. Inna kwestia, że obecnie cała moja pielęgnacja składa się z kosmetyków marki Dermalogica i mało tego, od czasu, kiedy zrobiłam unboxing kalendarza adwentowego tej marki, link do filmu wyświetli Wam się na górze w proponowanych, zaopatrzyłam się również w sporo miniatur swoich ulubionych produktów, które to zaczęłam stosować po treningu na siłowni, więc zawsze znajdują się one w mojej kosmetyczce i korzystam z nich prawie codziennie. Ale zanim opowiem Wam, które kosmetyki Dermalogica warto posiadać, pozwólcie, że najpierw opowiem Wam kilka słów o samej marce. Zacznę może od tego, że Dermalogica to amerykańska marka kosmetyczna, która powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli dokładnie wtedy, kiedy się urodziłam. Taka mała ciekawostka. I jest to marka kosmetyków profesjonalnych, która to od początku swojego istnienia nie testuje kosmetyków na zwierzętach. Produkty Dermalogica nie zawierają między innymi takich składników jak oleje mineralne, sztuczne barwniki, lanolina i substancje komedogenne. Zawierają natomiast substancje aktywne, których działanie zostało udowodnione naukowo. Jeśli natomiast chodzi o samą markę, to ja cenię ją nie tylko dlatego, że tworzy wysokiej jakości kosmetyki, ale również dlatego, że mają one bardzo dobry, pozytywny wpływ na stan i wygląd mojej cery. Bardzo podoba mi się również to, że marka ta jest bardzo spójna stylistycznie i zdecydowana większość kosmetyków, em, Dermalogica ma bardzo podobne, proste, szaro-białe opakowania, także zdecydowanie jest to coś dla minimalistek. I muszę przyznać, że kosmetyki naprawdę pięknie prezentują się na toaletce. W Stanach Zjednoczonych marka Dermalogica jest bardzo dobrze znana i lubiana i kosmetyki tej marki można kupić między innymi w Sephorach. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, to tutaj Dermalogikę możemy znaleźć przede wszystkim w salonach kosmetycznych, klinikach medycyny estetycznej oraz gabinetach spa.
Dobrze, to tyle tytułem wstępu, a teraz czas najwyższy na to, żebym pokazała Wam moje ulubione produkty marki Dermalogica. Zacznę od kosmetyków do oczyszczania twarzy, a dokładniej od olejku do demakijażu, który jak widzicie znajduje się w buteleczce z pompką. Jest to pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów i sam olejek jest przeznaczony do każdego typu cery, nawet cery tłustej i trądzikowej. Nie podrażnia, jest to olejek lekki, który nie jest tłusty i który w sposób bardzo łatwy i szybki usuwa makijaż, nawet ten wodoodporny. Nie podrażnia i ja bardzo go lubię ze względu na to, że przepięknie pachnie, także używanie go to dla mnie prawdziwa przyjemność, a stosujemy go w ten sposób, że po prostu nakładamy na suche dłonie odrobinę tego produktu, a następnie wykonujemy za jego pomocą masaż i następnie całość zmywamy wodą. I to jest tak jakby pierwszy krok w oczyszczaniu twarzy, jeśli chodzi o markę Dermalogica, ponieważ marka ta propaguje dwuetapowe oczyszczanie twarzy i tym drugim etapem oczyszczania twarzy w moim przypadku jest użycie żelu do mycia twarzy, który to znajduje się w takiej dużej tubce o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I tutaj mamy dozownik, takie wieczko, które możemy uchylić i w każdej chwili też zamknąć, dzięki czemu ten produkt nie będzie nam się wylewał. Żel jest bardzo przyjemny w użyciu, bardzo ładnie skórę oczyszcza i ja regularnie używam sobie tego żelu z moją ukochaną szczoteczką soniczną do oczyszczania twarzy marki Foreo. Mówiłam o niej tysiąc razy, więc nie będę się może powtarzać. Ale sam ten żel, bo o tym jeszcze nie wspomniałam, delikatnie się pieni i jest niesamowicie wydajny. Także tak właśnie wygląda w moim przypadku to podwójne oczyszczanie twarzy. A kolejnym produktem, który sobie stosuję, przy czym nie codziennie, tylko raz na kilka dni, jest peeling. I to peeling nie byle jaki, tylko peeling enzymatyczny, bardzo delikatny puder ryżowy, który to jest bestsellerem na całym świecie od wielu, wielu lat, a którego powstanie zostało zainspirowane japońskimi technikami pielęgnacji skóry. I to jest peeling bardzo wyjątkowy i nietuzinkowy ze względu na swoją bardzo oryginalną konsystencję, y, która bardzo przypomina mi proszek do prania. Też już mówiłam o tym parę razy. Jest to taki delikatny, drobno zmielony proszek, proszę bardzo, który należy zmieszać z wodą, w wyniku czego w naszych dłoniach wytworzy się piana i tą pianą właśnie należy następnie spilingować sobie twarz. I to jest, słuchajcie, peeling genialny, ponieważ jest niesamowicie delikatny, tak delikatny, że można go stosować nawet codziennie. I oprócz tego, że peeling ten bardzo ładnie wygładza skórę, to jeszcze dodatkowo przepięknie ją rozświetla i pomaga usunąć przebarwienia. Po oczyszczaniu twarzy stosuję oczywiście tonik, a dokładniej mgiełkę antyoksydacyjną o pojemności stu pięćdziesięciu mililitrów i to jest opakowanie z pompką, bardzo wygodny sposób aplikacji i pompka sama w sobie jest świetna, dlatego że równomiernie rozprowadza produkt na twarzy, co w przypadku innych marek niekoniecznie ma miejsce, ponieważ różnie z tymi pompkami i ich działaniem bywa. W tym kontekście nie mam co do tego produktu absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o działanie tej mgiełki, to jest to tonik nawilżający, przeciwstarzeniowy i antyoksydacyjny, co oznacza, że produkt ten pomaga nam zwalczać szkodliwe działanie czynników zewnętrznych i można go stosować również w ciągu dnia na makijaż, ale także podczas urlopu w momencie, kiedy wylegujemy się na plaży oraz w pracy, zawsze wtedy, kiedy przebywamy w klimatyzowanym pomieszczeniu. Produktem, o który pytacie mnie zawsze wtedy, kiedy pokazuję się z nim w mediach społecznościowych, jest ten oto krem, a w zasadzie krem żel pod oczy i ja wiem, z czego to wynika. Wynika to z tego, że kosmetyk ten ma bardzo charakterystyczną metalową końcówkę, która chłodzi i ułatwia pozbycie się opuchnięć i działa naprawdę rewelacyjnie. Sam krem jest kremem nawilżającym, ale również działającym na cienie i opuchnięcia. I to działanie potęguje właśnie ta metalowa końcówka. Bardzo przyjemnie się jej używa, bardzo często wykonuję sobie za jej pomocą masaż. Świetny kosmetyk do używania rano. Ja posiadam go w dwóch wersjach. W wersji standardowej o pojemności dwadzieścia pięć mililitrów i w wersji mniejszej dziesięć mililitrów, która to znajduje się w mojej kosmetyczce na siłownię. Naprawdę bardzo, bardzo lubię ten krem. Ma leciutką konsystencję, która szybko się wchłania. Można go stosować również w formie maski. Nakładamy wtedy grubszą warstwę, ale też świetnie sprawdzi się ten krem w samolocie na przykład. I moim zdaniem jest to również bardzo fajny gadżet dla mężczyzn, bo oni uwielbiają takie proste w obsłudze kremy, a taka końcówka to naprawdę rzadkość, więc jak najbardziej mogę Wam ten krem pod oczy polecić. Czas najwyższy na jeden z moich najukochańszych kosmetyków marki Dermalogica, czyli krem do twarzy na dzień z wysokim filtrem pięćdziesiątką, o którym to wspominałam Wam już wielokrotnie i zdania na jego temat nie zmieniłam. Uważam, że jest po prostu rewelacyjny. Ma lekką, kremową konsystencję, bardzo szybko i ładnie się wchłania, świetnie łączy się z różnymi podkładami różnych marek. Przetestowałam, więc wiem, co mówię.
Bardzo dobrze chroni naszą skórę przed promieniowaniem słonecznym, dzięki temu, że ma wysoki filtr, ale jednocześnie nie bieli naszej twarzy, co czasem ma miejsce w przypadku produktów z wysokim filtrem właśnie. Opakowanie ma pięćdziesiąt mililitrów, jest naprawdę bardzo wydajne, a sam krem ma działanie nawilżające i przeciwzmarszczkowe. Jeśli wybieracie się na narty, to uważam, że to powinien być wasz must have. Podobnie zresztą w momencie, kiedy wybieracie się na urlop czy wakacje, naprawdę gorąco, gorąco polecam. Ale jeśli nie macie ochoty na aż tak wysoką ochronę przeciwsłoneczną, to zawsze możecie przetestować sobie nowość Dermalogiki, a mianowicie krem Prisma Protect z filtrem trzydziestką, który to jest zamknięty w tubce, także nieco inny sposób aplikacji, ale również ma leciutką kremową konsystencję, która ładnie się wchłania i jest to krem wielozadaniowy. Oprócz tego, że ładnie nawilża i działa przeciwstarzeniowo, to również przepięknie odbija światło, sprawiając, że nasza cera wydaje się ładniejsza, zdrowsza i bardziej promienna. Także dwa kremy do twarzy z wysokim filtrem. Możecie sobie wybrać, czy wolicie niższy filtr, czy wyższy, ale tak czy inaczej warto o skórę pod tym kątem dbać, warto ją zabezpieczać przed promieniowaniem słonecznym przez cały rok, także polecam testy. Wieczorem używam dwóch kosmetyków pielęgnacyjnych do twarzy i mam tutaj na myśli serum oraz krem. Zacznę może od serum. Serum ujędrniająco-liftingującego, które to ukazało się w sprzedaży w tym roku. Jest to absolutna nowość. Wspominałam Wam o tym serum w jednym ze swoich vlogów. On Wam się wyświetli na górze w proponowanych, ponieważ byłam na premierze tego serum w Polsce, także zachęcam do obejrzenia tego materiału. A teraz w ramach przypomnienia chciałabym powiedzieć, że jest to najbardziej zaawansowane serum w historii marki Dermalogica, które zawiera w swoim składzie między innymi jagody z lasów amazońskich, które to nazywane są super owocem z uwagi na to, że zawierają one sześćdziesiąt razy więcej witaminy C niż pomarańcza. Także z pewnością jest to prawdziwa bomba witaminowa i nie tylko. Jest to serum, tak jak Wam już wcześniej wspomniałam, liftingująco-ujędrniające o pojemności czterdzieści mililitrów.
Mamy tutaj aplikator w formie pompki, natomiast samo serum jest dwufazowe, ma konsystencję taką żelowo-oleistą. Bardzo ładnie nakłada się to serum na twarz, natomiast ja polecam taki trik w postaci nakładania tego serum bezpośrednio po wcześniejszym użyciu toniku. Wówczas to serum rozprowadza się jeszcze szybciej i jeszcze łatwiej. I ja po użyciu wcześniejszym tego serum zawsze później nakładam na twarz krem. I mam tutaj na myśli krem do twarzy na noc Sound Sleep Cocoon, który uwiódł mnie swoim opakowaniem, dlatego że mamy tutaj niby pompkę, ale żeby ten krem otworzyć, to musimy go przesunąć. Słyszycie taki charakterystyczny dźwięk. To mi się bardzo spodobało, bo jest to rozwiązanie niezwykle higieniczne. Nie musimy tutaj wkładać paluchów do środka i nie nanosimy w związku z tym do wnętrza opakowania bakterii. Produkt ma lekką, żelowo-kremową konsystencję, bardzo ładnie i szybko się wchłania. Działanie nawilżająco, przeciwstarzeniowe, a także rewitalizujące, ponieważ krem ten walczy z oznakami zmęczenia. Bardzo przyjemnie mi się go używa, także cieszę się, że mam go w swojej kolekcji. A ostatnim produktem, którego lubię sobie używać w formie S O S, jest maska do twarzy, multiwitaminowa maska do twarzy, o której też już Wam wielokrotnie wspominałam. Zamknięta w tubce, pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów i jest to, moi drodzy, maseczka, która robi, jak ja to mówię, wszystko, tylko nie tańczy i nie śpiewa. A co robi? Nawilża, działa przeciwzmarszczkowo, ujędrniająco i świetnie nadaje się do tego, żeby używać jej w formie maseczki S O S, dlatego że daje błyskawiczne rezultaty i ja jej bardzo często używam przed wszelkiego rodzaju wyjściami i często też przed, ym, nagraniami, y, filmów, tych w domu. Konsystencja kremowa, bardzo ładnie rozprowadza się na twarzy i teraz taka mała ciekawostka, a mianowicie jest to ukochana maseczka do twarzy Victorii Beckham. Także jeśli moja rekomendacja Was nie przekona, to być może przekona Was rekomendacja Victorii. Dobrze, moi drodzy, pokazałam Wam już wszystkie kosmetyki pielęgnacyjne do twarzy i pod oczy, jakie stanowią moich ulubieńców, jeśli chodzi o markę Dermalogica. A teraz chciałabym wspomnieć Wam jeszcze kilka słów o produktach do ciała, ze szczególnym uwzględnieniem tego oto żelu do mycia ciała.
który postanowiłam sobie zamówić po tym, jak napisała do mnie jedna z Was, w sensie moja widzka ze Stanów, którą serdecznie pozdrawiam, która podobnie jak ja bardzo lubi markę Dermalogica i to właśnie ona wspomniała mi o tym, że w sprzedaży ukazała się niedawno seria kosmetyków do ciała marki Dermalogica, więc ja oczywiście musiałam sobie tę serię zamówić i niemal z miejsca zakochałam się w tym oto żelu, który przepięknie pachnie eukaliptusem i lawendą i moim zdaniem genialnie nadaje się do tego, żeby używać go po treningu na siłowni i tam też właśnie się w tym produkcie zakochałam, ponieważ to właśnie tam przetestowałam go po raz pierwszy. Ma świetne działanie orzeźwiająco-energetyzujące, także moim zdaniem jest to naprawdę rewelacja. Pojemność dwieście dziewięćdziesiąt pięć mililitrów. Ale tak jak wspomniałam, w sprzedaży ukazała się cała seria kosmetyków do ciała, także w tej serii znajdziemy jeszcze peeling do ciała o działaniu rozgrzewającym, a także balsam do ciała oraz olejek. Podsumowując, uważam, że marka Dermalogica jest naprawdę świetna, także bardzo polecam testy i zachęcam oczywiście do zakupu chociażby jednego produktu tej marki po to, żeby wyrobić sobie własne zdanie na jej temat, chociaż i tak jestem święcie przekonana, że kiedy tylko zaczniecie używać kosmetyków tej marki, to będziecie równie zachwycone jak ja. W związku z tym, że wielkimi krokami zbliżają się święta, w ofercie Dermalogiki pojawiły się te oto przepiękne zestawy świąteczne, zestawy limitowane dodam, które posiadają bardzo ładną szatę graficzną. Opakowania zostały zaprojektowane przez znaną amerykańską artystkę uliczną Kelsey Montague, która to tworzy przepiękne murale na całym świecie. I jeden z jej murali znajduje się nawet we Wrocławiu, także taka mała ciekawostka. Jak widzicie, zestawy są naprawdę bardzo różne. Większe, mniejsze, droższe, tańsze, natomiast wszystkie wyglądają jednakowo pięknie. W składzie tych zestawów znajdują się produkty bestsellerowe, te, które się najlepiej sprzedają. I w zależności od zestawu mamy tutaj produkty albo pełnowymiarowe, albo takie w wersji podróżnej. Także naprawdę jest tutaj w czym wybierać. A teraz już na sam koniec chciałabym Was poinformować o pewnej wyjątkowej promocji. Promocji niespodziance, którą to przygotowałam dla Was wspólnie z marką Dermalogica.
a która to polega na tym, że od dzisiaj aż do dwunastego grudnia na hasło Olfaktoria otrzymacie aż dwadzieścia procent rabatu na zakup kosmetyków na stronie internetowej dermalogica kropka p l. I mam tutaj na myśli cały asortyment marki Dermalogica, zarówno produkty, które są w regularnej sprzedaży, jak i zestawy świąteczne. A skoro o zestawach mowa, to koniecznie muszę Wam pokazać mój ulubiony zestaw ze wszystkich, który to jest oczywiście zestawem największym, a który składa się z trzech kosmetyków pełnowymiarowych, które to są bestsellerami. I już Wam pokazuję, jak ten zestaw wygląda w środku i co zawiera. Mamy tutaj mój ukochany olejek do demakijażu, żel do mycia twarzy oraz peeling enzymatyczny, czyli wszystkie trzy produkty, o których wspominałam Wam dzisiaj w trakcie trwania tego filmu. Tak jak Wam wspomniałam, są to produkty pełnowymiarowe. I teraz uwaga, uwaga, taka ciekawostka. Zestaw ten jest wart pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Dokładnie tyle musielibyśmy zapłacić, gdybyśmy chcieli kupić sobie te trzy produkty osobno. Natomiast w zestawie kosztują one czterysta czterdzieści złotych. Także jest to bardzo atrakcyjna oferta cenowa. I mało tego, ponieważ teraz z moim dodatkowym rabatem dwadzieścia procent możecie ten zestaw kupić jeszcze taniej, płacąc za niego tylko trzysta pięćdziesiąt dwa złote. Także łącznie możecie zaoszczędzić aż dwieście czterdzieści trzy złote. I kto mi teraz powie, że to nie jest świetna okazja? Chyba nikt. Także ja gorąco polecam ten właśnie zestaw. Gdybym miała się na jakiś decydować, to wybrałabym właśnie ten. Polecam oczywiście zakup takiego zestawu, jeśli nie dla siebie, to dla bliskiej Wam osoby, takiej, która jest fanką marki Dermalogica albo po prostu chciałaby się z tą marką zapoznać. Przypominam, że jak zwykle w opisie pod filmem znajdziecie dokładną listę kosmetyków, o których Wam dzisiaj opowiadałam, razem z linkami do sklepu, a także informacje dotyczące promocji. Tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.